Ojej, Boże. Wszyscy cieszymy się ze, ze swoich sukcesów, zresztą widzisz, jak jest.
Trochę dzisiaj miałam zawirowań emocjonalnych, <laughs> dużo.
Śmiałam się, że z zabawy zrobiły się lekkie ciężary na barkach.
Ja miałam ogromny fun, bardzo dobrze się dzisiaj tutaj bawiłam w cudzysłowie. Ja poszłam za Brytyjką, myślałam, że ona zacznie wyprzedzać Kanadyjkę. Ona się schowała, przez to musiałam trochę zmienić tempo i może troszkę więcej mnie to kosztowało, ale generalnie tak jest na bieżni, w sztafetach trzeba reagować na wszystko, co się dzieje na bieżąco. Powiem szczerze, że myślę, że my też nie myśleliśmy, że będzie aż tak dobrze. Jechaliśmy tu z nadziejami, ale naprawdę wszystko wyszło idealnie. Myślę, że chłopaki tu już też napędzili nas do walki, bo kurczę, to co oni zrobili, że wywalczyli tą kwalifikację. Jesteśmy kwalifikację. <laughs> Jesteśmy tu jedną ekipą, wszyscy się cieszymy. Ojej, Boże. Wszyscy cieszymy się ze, ze swoich sukcesów, zresztą widzisz, jak jest. Po prostu jest niesamowita atmosfera, ale cieszę się, że to się udało, że to zrobiliśmy i po prostu wracamy z medalami. Wiedziałam z trenerem, że to też będzie taki dobry trening, dobry, dobry sprawdzian przed tymi wszystkimi imprezami, które nas czekają i myślę, że wypadłam całkiem nieźle.
Ojej, no nie spodziewałam się, że wrócę po tak długim rozbracie z bieżnią na medal Mistrzostw Świata, na kwalifikacje i to dwie do Igrzysk Olimpijskich. Więc bardzo się cieszę i uważam, że to nie jestem jeszcze ja. Nie pobiegłam na, tak mi się wydaje, na miarę swoich możliwości takich przyszłych. Eee, I jeszcze chciałabym dużo poprawić z tego, co dzisiaj pobiegłam. Eee, trochę dzisiaj miałam zawirowań emocjonalnych, <laughs> dużo. I troszeczkę byłam rozbita tym wszystkim, a ja podjęłam wyzwanie i stanęłam na bieżni. E, nie tej sztafety, której miałam pobiec. <laughs> My tutaj dzisiaj miałyśmy stanąć na tej bieżni i przed biegiem mówiłyśmy sobie, że biegniemy po radość. Mamy się tym bawić. Nawet jeżeli któreś by coś nie wyszło, to już było nam wszystko jedno, że wczoraj zrobiłyśmy to, co miałyśmy. Tu przyjechałyśmy po kwalifikacje. Dzisiaj miała być zabawa, dobry humor, a udało się <laughs> dobiec na medal. Yy, za miesiąc są Mistrzostwa Europy, za dwa czy trzy miesiące igrzyska. To będą, zupełnie będzie inna dyspozycja, inny mental. Ja jako ja, która tyle nie biegała, będę bardziej obiegana, będę wiedziała, co robić. Yy, I tak myślę, że pobiegłam yy, z pomysłem, tak jak trener kazał. Yy, zrobiłam, co do mnie należało, yy, bo chodziło tutaj o odpowiednią taktykę. Yy, I ją wykonałam tak, jak potrafiłam. Yy, na prędkość, mam nadzieję, przyjdzie czas. Jak będzie zdrowie, to będzie biegane.
Ojej, to, to piękny czas dla mnie. E, to miała być wspaniała zabawa, ale wszyscy wiemy, co się wydarzyło przed tym biegiem, więc śmiałam się, że z zabawy zrobiły się lekkie ciężary na barkach, bo takie okazje trzeba wykorzystywać i dawać z siebie maksa. Mam nadzieję, że to było widać, każda z nas zostawiła serce tutaj dzisiaj, no i możemy się cieszyć. <laughs> Naprawdę tutaj byliśmy jedną wielką drużyną, było czuć, że wszyscy jesteśmy za sobą i wiedzieliśmy, że rezygnacja z miksa też jest po coś, więc ja miałam ciarki, zresztą wszystkie dziewczyny oglądałyśmy razem bieg chłopaków, kibicowaliśmy im z całego serca i tak naprawdę to nas napędziło.
Bilet jest, myślę, że mega, mega zasłużony dla całej naszej drużyny. Nie ukrywam, że ten medal jest dla mnie przystankiem w tym, co chciałabym osiągnąć w tym sezonie, ale jest naprawdę dla mnie bardzo, bardzo ważny, bo u mnie ostatnio ciągle trwa sinusoida. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, więc tak naprawdę ten bieg dodał mi znowu takiego mocnego kopniaka, kolejnej motywacji i mam nadzieję, że już za parę miesięcy w tak dużym teamie będziemy mogli spełniać swoje kolejne marzenia. Ja miałam ogromny fan, bardzo dobrze się dzisiaj tutaj bawiłam w cudzysłowie. Jakby cieszę się, że mogłam znowu wyjść z dziewczynami na bieżnię, poczuć tą krew i walczyć do samego końca, tak jak to robiłam w, w ubiegłych latach. Cieszę się i tak jak wspominałam, jak wchodziłam tutaj po, schod, po schodkach z dziewczynami, później dobiegając na metę, kiedy Natalia wywalczyła drugą pozycję, mówi, że dla takich chwil było warto trenować i mam nadzieję, że to, co najgorsze dla całego zespołu, jest już za nami i teraz będą przed nami tylko te wspaniałe chwile. Ja robię to, bo chcę osiągać coraz więcej i, i więcej. E, po rozmowie właśnie dzisiaj z moją panią psycholog, <laughs> ona powiedziała: wyjdź i baw się dobrze, nie patrz na nikogo, tylko realizuj się, że do tego dążyłam. Miałam też ciężką chwilę, że znowu chciałam powiedzieć, że koniec, rzucam to, a ona: naprawdę tego chcesz? Naprawdę. A ja mówię, no nie do końca, więc myślę, że takie chwile są potrzebne, ale jestem zmotywowana i cieszę się, że znowu jestem w tej drużynie.